Hej, witam serdecznie z tej strony Hallack. Słuchajcie, dzisiaj zaprezentuję Wam polowanie na szczura. Pierwsze polowanie na szczura na Ensku. Nowe zasady tutaj były, które oczywiście część z Was złamała. No ale trudno, no te osoby, które nie potrafią się bawić, będziemy po prostu eliminować. Był wyraźny zakaz niszczenia artylerii, no i kolega tutaj musiał już oczywiście złamać ten zakaz. Wykonałem wyrok ochoczo, w ten sposób powiem. Ale o co chodzi? Otóż, moi drodzy, na Ensku rozgrywana jest konkurencja w ten sposób, że myśliwymi jest artyleria. Mogą to być artylerie do czwartego poziomu. Natomiast szczurami są skouty, tylko również do czwartego poziomu. I skouty nie mogą żadnej krzywdy robić artylerii, czyli wszystkie szczury po prostu uciekają i to jest ich jedyna rola. Także szczury <laughs> znowu są na straconej pozycji. Ja tutaj staram się pokazać jak najwięcej, aczkolwiek nikt z Was nie przesłał mi powtórki ze strony skouta, po prostu tylko dostałem powtórkę z artylerii, a najbardziej dynamiczne by były powtórki od skoutów, prawda? Więc tak. Mamy z jednej strony myśliwych 10 sztuk zazwyczaj i z drugiej strony szczury w takiej ilości, w jakiej no po prostu dopisze frekwencja. <laughs> Jak widzicie, nie, już dwie artylerie niestety siadły, nie wiem dlaczego, znaczy jedna to wiem dlaczego, druga nie wiem. W każdym razie ucieczka szczurów jest dosyć nieskoordynowana na razie. Artylerie powinny zaganiać sobie. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś, jak gospodyni domowa zagania gdzieś jakieś tam kaczki czy gęsi, ale tu właśnie o to chodzi, żeby gdzieś w ślepy zaułek zagonić sobie takiego skauta i po prostu go rozwalić. Ja tutaj nie biorę udziału w ogóle w walce, a artylerie mogą strzelać tylko i wyłącznie w trybie tym zwykłym, to znaczy nie mogą przechodzić w tryb artyleryjski, bo wtedy by ktoś by tylko jeździł, a reszta by punktowała. Wygrywa tylko ta artyleria, czyli tylko ten myśliwy, który zatłucze najwięcej szczurów. I chyba od przyszłych edycji wprowadzimy również nagrodę dla szczura, który jest najbardziej przebiegły i który zostanie na mapce jako ostatni.
Jeżeli ten ostatni szczur przetrwa jakiś okres czasu, nie wiem ile to będzie, muszę dokładnie zobaczyć, jak te bitwy się rozgrywają, żeby po prostu była szansa, ale żeby nie było to też taką oczywistością, że ta nagroda będzie dla szczura przyznana. Otóż, no nie wiem, może będzie to minuta, półtorej minuty. Jeżeli tyle przetrwa szczur, to po prostu dostanie również nagrodę. Dzisiaj będzie taki konkurs. Też nie wiem, czy jakieś nagrody będą, ponieważ przed tym konkursem o godzinie 20 rozegramy taki jakby to powiedzieć, quiz, gdzie ja będę zadawał Wam pytania. Spotykamy się oczywiście na czacie, który ja założę i nazwę Polowanie. Tam będę Wam zadawał pytania z różnych dziedzin, słuchajcie, i z różnych okresów. Będą z historii, z gier komputerowych, ogólnie z czasów komuny, książki, komiksy i tak dalej, i tak dalej. I tam mam dla Was jakieś kody po 2,5 tysiąca golda. Są to kody zaproszeniowe, czyli jeżeli ktoś z Was ma słabiutkie konto na przykład, to może sobie założyć moim zdaniem nowe i mieć 2,5 tysiąca golda, albo może macie jakąś brata, mamę, dziadka, wujka, może babcię, która chciałaby mieć. No i zobaczcie, tutaj te szczury się zabunkrowały, ale ja tutaj <laughs> spotuję oczywiście. Nie może być taka sytuacja, że szczurki no teraz ładnie już uciekają. Nie może być taka sytuacja, że te artylerie biedne tam sobie nie mogą ich znaleźć. No, tego typu rzeczy nie robimy. Na czym to ja skończyłem? Aha, konkurs. No właśnie. I po odbyciu tego, jak już się odbędzie ten konkurs, no to wtedy rozegramy właśnie sobie jakieś polowanie. Dzisiaj jeszcze nie będzie polowania na byka, ponieważ muszę bardzo dobrze przemyśleć, jak to ma być. No, w każdym razie koncepcja jest taka, że czołg E50 będzie musiał być zatrzymany przez jakieś tam niskopoziomowe czołgi i ten czołg E50 będzie się poruszał o określonej ściśle porze i określoną trasą będzie jechał. Ok. To powiedziałem. Cóż tam jeszcze? Aha. Później będziecie mieli tutaj filmik, jak się skończy ta bitwa z kamery zwycięzcy drugiej edycji, ponieważ wtedy były dwie edycje tego właśnie konkursu.
No i zobaczcie, jak to wyglądało. Artyleria. Niestety ten konkurs, dalsze losy tego polowania na szczura właśnie w tym trybie stoją pod znakiem zapytania, ponieważ jeżeli nerf taki jak wiadomo, że nadciąga, dojdzie do skutku, no to słuchajcie, bardzo trudno tą artylerią będzie trafić w skauta i wtedy być może zrobimy tych myśliwych powiedzmy 15, a nie 10, tak jak jest teraz. Co ma na celu ta zabawa, słuchajcie? Przede wszystkim chciałbym, żeby gracze ci niedoświadczeni mieli okazję na spróbowanie tego, co w grze zdarza im się często, ale no tam już jest, prawda, no chcemy coś wygrać, natomiast tutaj jest typowa zabawa. Czyli jeżeli mamy artylerię i nadciąga scout, to zazwyczaj gracz niedoświadczony panikuje albo nie trafi i tak dalej, i tak dalej. Tutaj przynajmniej w tym trybie macie możliwość poćwiczyć sobie. Gracze, którzy są myśliwymi, czasami są mało doświadczeni, ale zdarzają się też bardzo dobrzy gracze i zabicie takiego w tym trybie naprawdę jest no, cenną jakąś taką nauką, cennym doświadczeniem. No i odwrotnie, myśliwi również bardzo często spotykają się, czyli skauty się spotykają z artylerią i mają do czynienia właśnie z takimi sytuacjami, czyli że są ostrzeliwani nie z trybu tego artyleryjskiego, tylko normalnego. No tory widzicie, co powodują. Ja nie wiem, kiedy oni to naprawią, że czołg 20-tonowy zatrzymuje się praktycznie przejeżdżając przez nasyp kolejowy, takim oczywiście nasyp w cudzysłowie, ponieważ to jest jakaś tam rozjezdnia czy coś. No nie wyobrażam sobie takiej sytuacji. Panowie niestety zrobili nam fizykę w grze, ale kompletnie jest to niedopracowane. Powiedzmy ten pojazd to jeszcze mógłbym jakoś tam przeboleć, ale czołg E50 czy jakiś inny również praktycznie zatrzymuje się prawie przejeżdżając przez kilka torów. Został ostatni rodzynek. Zobaczcie na mapce, co się dzieje. <laughs> Nie wiem, co robi ten M7 Priest. Mam nadzieję, że nie strzela w trybie artyleryjskim, ponieważ jest nie wolno. No, ucieka, ucieka i udało mu się znowu wydostać. No, w tym momencie, gdy właśnie była nagroda, to już by chyba ją miał, bo troszeczkę już przetrwał ten skaucik.
Też jest ułatwienie, że te dwie artylerie zostały zniszczone. To jest bardzo duże ułatwienie. Właśnie. Scout powinien mieć pewną taktykę tutaj. Jeżeli zostanie sam, to co będzie robił, jakimi trasami mniej więcej będzie... No niestety, nie udało mu się. <laughs> No ale tak jak wiecie, w tych moich polowaniach na szczury, szczur niestety jest z góry na straconej pozycji. No i tutaj macie ten fragment, w którym nie wiem, jak to się stało, że do bitwy został wzięty Cromwell. Chyba nie zauważyłem tego czołgu. I ten Cromwell będzie próbował rozwalić, staranować tą artylerię, więc od razu zapowiadam. Jeżeli coś takiego zobaczę na powtórce, to osoba, która nie potrafi dostosować się, nie będzie już więcej brała udziału w konkursie. Będę po prostu sobie notował te osoby. Słuchajcie, biorąc udział, zgadzacie się na moje warunki. Jeżeli się nie zgadzacie na warunki, to po prostu nie musicie w tym uczestniczyć i odpalacie sobie bitwę i gracie normalnie, zbijacie gwiazdki i tak dalej. Natomiast teraz macie drugą bitwę właśnie z tej serii i widzicie pojazd zwycięski, który utłucze aż 3 szczury. Tych szczurów było tutaj mniej, bo część osób wyszło. A w każdym razie myślałem, że Grill wygra tą konkurencję, ale niestety okazało się, że... Znaczy niestety. No okazało się, że ta artyleria chyba bardziej się do tego nadaje, mimo to, że no nie wiem, jaka załoga tu jest, czy tu... O, widzicie, znowu strzela w niego jakiś gościu. Zaraz sprawdzimy, kto to jest. A nie, teraz nie mogę sprawdzić, ponieważ głos dogrywam po prostu już do nakręconego materiału, do nakręconej powtórki. W każdym razie takie coś to będzie automatyczna eliminacja i na pewno, jeżeli ktoś mi przyśle tego typu dowód, to nagroda nie będzie przyznana takiemu gościowi, który łamie zasady. Zobaczcie, jest jeden frak i teraz w jego stronę jadą tutaj już dwa szczury. Nie udało się trafić, ale z górki ta artyleria całkiem dobrze sobie radzi. O, już jest zatrzymany. <laughs> Ten próbuje coś tam zasłonić, rozproszyć go, żeby nie trafił. No ale niestety nie udało się. Takie rozpraszanie można robić oczywiście, ponieważ no, nie uszkadzacie tej artylerii.
Natomiast jest to pewne ryzyko. Jeżeli decydujecie się być zbyt blisko, o, zobaczcie, kolejny. Jeżeli decydujecie się być zbyt blisko, to wtedy, no niestety, zobaczcie, co się dzieje. To działko słabe jest w tej artylerii, widzę, ale bardzo często strzela i <laughs> no taka sytuacja, że ma miejsce nawet. No, to bym o tym nie pomyślał. No właśnie myślałem, że wszyscy praktycznie grille wezmą ze względu na dosyć dużą szybkość tej artylerii. O, idealnie wymierzony strzał i to podczas jazdy, zauważcie. I ten już nie wiem, czy ma gąski, czy ma silnik trochę rozwalony, czy coś, ale nie może uciec. Zwróćcie na to uwagę, co się dzieje. To jest oczywiście razy dwa puszczony chyba filmik, no bo normalnie to strasznie niemrawo wyglądało. Ale w tym trybie no zostały trzy szczury. O, ten zabił. No ale tutaj kolega, którego widzicie, ma trzy fragi już. I trzy fragi, no w takiej stawce zapewniają zwycięstwo. No nie udało się teraz trafić, ale ktoś tam go zdjął. I to wszystko. Tak to mniej więcej wyglądało. Przyszłe edycje poprosiłbym, jakiś szczur przysłał mi po prostu powtórkę, żebym mógł sobie nagrać te sceny bardziej dynamiczne, czyli te sceny waszych driftów i tak dalej, i tak dalej, to co się wam podobało. Na dzisiaj to już wszystko. Może jeszcze zrobię jakiegoś newsa. Zobaczymy, jak to z czasem będzie, ponieważ dzisiaj rowerek. Chciałbym wam pokazać ciekawe miejsce, mianowicie, no nie będę uprzedzał <laughs> faktów. Na razie żegnam się z wami i do usłyszenia.